Cześć widzowie, jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów, a niektórzy z Was zapewne zastanawiają się, jaki jest ciąg dalszy historii z CZ-ką, która, mówiąc kolokwialnie, zaczęła krzywo strzelać. To znaczy, przypomnę, jest na ten temat odcinek, objawia się to niejednorodną pracą spustu, to znaczy droga spustu od rozpoczęcia, powiedzmy, wybrania tego pierwszego lekkiego oporu i następnie do przełamania jest niejednorodna, ona jest raz krótsza, raz dłuższa, tak jakby ten zaczep w różnych pozycjach zazębiał się z kurkiem. Postanowiłem sprawdzić, co tak się tam naprawdę stało. Rozbierzemy ten pistolet, obejrzymy sobie te części pod mikroskopem, przyjrzymy się im, jak one są zużyte, zobaczymy, czy możemy wyciągnąć z tego jakieś wnioski. Zaczynamy oczywiście od sprawdzenia. Pistolet jest bezpieczny, bo leżał sobie z flagą w szafie po zawodach. Natomiast oczywiście zawsze sprawdzamy, czy broń przed demontażem jest czysta, nie mamy na stole amunicji. CZ-kę rozbieramy w bardzo prosty sposób. Oczywiście wyciągamy zaczep, wyciągamy lufa z zamkiem nas nie interesuje, interesuje nas szkielet. W szkielecie ten element, który nas będzie interesował, czyli zaczep, zlokalizowany jest w tym miejscu. Ja pokażę, jak on pracuje. To jest ta unosząca się płytka. Tak jak widzicie, ona w czasie pracy tak jakby przekasza się na bok z jakiegoś względu. Ten ruch nie jest, powiedzmy, jej krawędź nie pozostaje ciągle równoległa do krawędzi kurka i to jest, wydaje mi się, jakaś przyczyna tego problemu. Żeby sobie to dokładnie obejrzeć, musimy te elementy wyjąć. Żeby je wyjąć, najpierw zdemontujemy dźwignię dekokera, ściągniemy wyrzutnik, rozłączymy oś dekokera, następnie wybijemy za pomocą wybijaka oś, na której pracuje zaczep i blokada iglicy. To jest ten taki półkolisty elemencik, który tutaj sobie się wysuwa. O, to jest ta część. Wyjmiemy te części i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Demontaż rozpoczynamy od zdemontowania dekokera. Robi się to w następujący sposób. Przytrzymujemy w dół, przytrzymujemy dźwignię wyrzutnika i po prostu musimy wypracować stamtąd tą oś, z tym, że należy tutaj palcem trzymać sprężynkę, żeby nam stamtąd nie uleciała. Potem możemy odpuścić już. Tutaj trzeba w jakimś takim trafić, w jakimś takim sprytnym położeniu, żeby to wyszło. Zawsze mi to zajmuje trochę czasu.
Możemy sobie w międzyczasie wyjąć tą sprężynę, żeby jej nie zgubić. Ona jest tam włożona w taki rollpin z dziurką. To jest nasza sprężynka, to jest sprężyna dźwigni dekokera. To jest jeden element, który wyjęliśmy. Teraz wyciągniemy, mam nadzieję, dźwignię stronę lewą. O, to jest dźwignia, która jest po stronie lewej. Dźwignię po stronie prawej możemy wyjąć, naciskając szynę spustową, czyli wciskamy lekko szynę spustową i tutaj jest pozycja, w której ta prawa dźwignia nam wyjdzie, czyli to mamy wyjęte. Następnie wyciągamy wyrzutnik. Również trzymamy palec tutaj nad wyrzutnikiem, dlatego że tam jest, o, dokładnie właśnie stało się to, czego chciałem uniknąć, czyli wyleciał nam wyrzutnik i sprężynka, która się pod nim znajduje, to jest ten element. O, te dwie części nam stamtąd wyszły. Nie róbcie tego tak jak ja, tylko przytrzymajcie tak, żeby wam to wszystko nie wyleciało. I następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest wybicie osi zaczepu i blokady iglicy. Właściwie nie trzeba do tego używać żadnej siły, tylko trzeba odciągnąć sobie kurek, żeby on nie był napięty, żeby zaczep się na nim nie opierał. I po prostu wypychamy ośkę. Znowu trzymamy to wszystko palcem, bo jak zwykle pod spodem mamy skitraną kolejną sprężynkę. No widzicie, za każdym razem ta demonstracja mi się nie udaje. Mamy dwie sprężynki. Ta cieńsza, żebyście ich nie pomylili, ta cieńsza jest to sprężynka podpierająca wyrzutnik. Ta z grubszymi zwojami jest to sprężyna, która jest sprężyną, która jest pod zaczepem. Bardzo ważny element, nie pomylcie ich. One sobie trafiają tutaj. Więc mamy tutaj właściwie nasz mechanizm. Tutaj już nic więcej interesującego nie zostało. Została szyna spustowa i trochę dźwigni, które pracują tutaj w tym mechanizmie, więc możemy sobie szkielet odłożyć. No i teraz te części, które współpracują, które nas interesują, to jest oczywiście oś. Zmontujmy sobie doraźnie to. Na osi pracuje zaczep, tak? Zaczep jest uruchamiany w ten sposób, że jest przez szynę spustową unoszony do góry. To jest jego powierzchnia robocza. To, co widzicie tutaj z przodu. Widzimy, że ona jest tak wypracowana nie do końca równomiernie. Jakby lewa strona jest bardziej wytarta, na prawej jeszcze są jakieś ślady oksydy, co przy takiej ilości strzałów właściwie jest dla mnie trochę dziwne. No i co i mamy tutaj dalej? Jeszcze mamy blokadę iglicy, która jest z takim łożyskiem, z taką tulejką tutaj zespolona. Ona po prostu jest tarciowo jedno z drugim razem złożone. To sobie o tak chodzi tutaj wszystko razem. Zobaczmy teraz, jak wygląda sama oś. Spróbujemy ją lekko wytrzeć ze smaru.
I też jest ciekawie, dlatego że ona jest tutaj tak jakby częściowo, nie pod całą powierzchnią, ale jakby pod jedną stroną zaczepu jest bardziej wypracowana. Wydaje się, że ona tak jakby tutaj na tej części, na której jest oksyda i częściowo na tej srebrnej jeszcze są ślady obróbki, natomiast tutaj jest wytarta, nazwijmy to, do gołego, gładkiego metalu, więc tutaj zachodzi jakieś zjawisko, które powoduje, że powierzchnia tej osi jest zużywana w jakiś sposób. Ta oś jest wypracowana do tego stopnia, że zostały zatarte, oczywiście nie ma już dawno oksydy, ale zostały zatarte ślady fabrycznej obróbki maszynowej. To jest wygładzone całkiem zupełnie do zera, więc tutaj następuje jakieś zużycie, które nie następuje w sposób równomierny. No i sam zaczep na osi zachowuje się tak, jakby ten otwór miał albo za dużą średnicę, albo miał jakąś owalizację, dlatego że ten zaczep, mówiąc krótko, ma tutaj dosyć spory luz. I teraz możemy się zastanowić, co tutaj się właściwie stało. Moim zdaniem ten efekt, który obserwuję, czyli narastającą po tych paru tysiącach strzałów jakby luzy w tym mechanizmie objawiające się tym, że praca na spuście staje się mniej przewidywalna. Moim zdaniem jest to spowodowane kombinacją czynników takich jak zużycie tej osi w mniejszym stopniu, natomiast w większym stopniu prawdopodobnie wypracowuje się ten otwór w zaczepie. Zresztą patrząc na to, jak ten zaczep jest zrobiony, on jest albo odlewem, albo spiekiem. To nie jest część obrabiana ubytkowo, bo tutaj są jakieś fragmenty, takie ślady od matryc, od właśnie albo od odlewania, albo od spiekania, więc ona pewnie robiona jest jedną z tych dwóch technik i gdzieś tam najważniejsze współpracujące krawędzie powierzchnie są utwardzane. Natomiast wszystko wskazuje na to, że po prostu wypracowuje się wewnętrzna bieżnia, wewnętrzna średnica tego otworu, co powoduje luz na tej osi, na której to wszystko w pistolecie jest złożone. Co ja teraz z tym wszystkim mogę zrobić? No niewiele, dlatego że oprócz tego, że wyczyszczę i złożę to wszystko z powrotem, to będzie pracować tak, jak pracowało. Prawdopodobnie jedynym remedium jest wymiana samego zaczepu na nowy. Spróbuję, czy taki element uda mi się u dystrybutorów, u serwisantów CZ kupić i go wymienić.
Ewentualnie również wymiana tego pinu, chociaż moim zdaniem tutaj, ponieważ on jest toczony z kawałka metalu, to tutaj w jego przypadku to zużycie jest jakby mniejszym problemem. Zastanawiam się również nad ewentualną wymianą tego łożyska, na którym pracuje, tej tulejki dystansowej, na której pracuje blokada iglicy. Natomiast chyba dla celów tego zadania, czyli poprawy pracy na spuście, to nie powinno akurat mieć tutaj szczególnego znaczenia, więc no oczywiście jeżeli te elementy będą dostępne, nie będą kosztowały ręki i nogi, no to je kupię i wymienię. Natomiast zasadniczy wniosek jest taki, że luzy, które są tutaj w obrębie tych mechanizmów pracujących właśnie na osi zaczepu, najprawdopodobniej powodują właśnie ten efekt, który obserwuję podczas strzelań. Tyle w tym odcinku, cześć!